Fizyka to, nie wiem, dla mnie to powiedzmy wszystko, no ale przypuszczam, że dla większości z nas to wszystko, co jest wokół nas i dokładnie wbrew pozorom my sami i procesy, które rządzą tym wszystkim, co jest dookoła, co widzimy i czego też nie. Takie nazwisko, które wszystkim przychodzi do głowy na, na hasło fizyka, to przede wszystkim Einstein, jego słynne wyrażenie E równa się M C kwadrat, ale od razu powiem, że przypuszczam, że większość z nas nie wie, o co chodzi, ale przy okazji wspólnych zajęć jest szansa, żeby odczarować, o co w nim chodzi. W każdym jednym procesie, w każdym jednym momencie, w każdym jednym doświadczeniu, w każdej jednej chwili, w każdym oddechu, który bierzemy, no tak naprawdę całym sobą, wokół siebie, wszystko to jedna wielka fizyka. Nawet nabranie powietrza i wypuszczenie jego, klaśnięcie w rękę, upuszczenie czegokolwiek, potknięcie się, poślizgnięcie, zajęcie pozycji jakiejś na, na krzesełku. Wszystko nadal czysta fizyka.